Siema wszystkim. Dzisiaj coś innego, bo zaczynam streama, a nie odcinek, także będziecie mieli bez montażu na żywo, a później pewnie zapiszę. Taką będziemy sobie fajną rzecz robili. Tutaj zdjęcie fajne znalazłem i, i, i będziemy sobie te kolorki bawić się tymi kolorkami. Taki fajny efekt w sumie. Michał Karmowski czasem taki efekt wstawiał, że jest wszystko wyszarzone i jeden element jakiegoś fajnego koloru jest, jest widoczny, więc taki, takim czymś się pobawimy. Mam nadzieję, że ogólnie dobrze mnie słychać, bo nie mam za bardzo jak tego sprawdzić, ale wydaje mi się, że jest spoko. Ok, tutaj mamy już pobrane nasze zdjęcie, otwieramy sobie w Photoshopie. Jeżeli macie jakieś pytania, to na bieżąco zapraszam do zadawania. Ok, możemy w sumie działać. Co chcemy zrobić? Chcemy w sumie przygotować coś takiego, żeby zdjęcie było wyszarzone, a ten, ta chusta, to w sumie to czerwone, żeby było tylko widoczne, reszta żeby było czarno-biała. Jak to zrobić? No w sumie to jest dosyć proste. Jeszcze tylko przypomnę, albo może powiem, bo na pewno <laughs> zauważyliście, że nie mam kamerki. Jakoś postaram się, jeżeli te streamy wam się spodobały, no to postaram się tą kamerkę jakąś ogarnąć, żeby też było mnie widać na tych streamach, ale, ale dzisiaj spróbujemy tak testowo bez, zobaczymy w ogóle jak to wyjdzie. Czy takie coś będziecie chcieli bez montażu, bo to troszeczkę dłużej pewnie będzie trwało, jakoś tam jakieś przeskoki <laughs> będziecie musieli robić czy coś. Nie wiem, muszę jakąś muzykę ogólnie znaleźć, żeby leciała w tle. Na razie dzisiaj jest taki testowy, zobaczymy w ogóle co z tego, co z tego wyjdzie, nie? Dobra, to możemy praktycznie zaczynać. Mamy sobie nasz ten, oczywiście sobie klikamy kłódeczkę, jak zwykle. Jak sobie już kłódeczkę klikniemy, to, to możemy sobie to zdjęcie zrobić czarno-białe. Jak zrobić czarno-białe zdjęcie? No to w sumie jest dosyć, dosyć proste, bo klikam sobie w tą ikonkę i czarno-białe. Tutaj Photoshop nam oferuje szereg takich fajnych funkcji, między innymi właśnie czarno-białe i tu nie musimy się bawić jakimiś tam nasyceniami i tak dalej, tylko automatycznie robi nam czarno-białe. Możemy sobie przypisać, jak najedziemy, pojawi nam się ikonka, lewy alt przytrzymamy, klikniemy i ten czarno-biały nam się będzie do tej warstwy oczywiście tylko przypisywał, więc jak najbardziej. I teraz jak zrobić, żeby odsłonić? Jest to w sumie bardzo proste, bo zawsze jak dodajemy taki filtr, to mamy już tutaj gotową maskę. I co z tą maską zrobić? No oczywiście sobie klikniemy B jako pędzel i możemy tą maską sobie odkrywać kolory. Tylko musi być czarny u góry. Tutaj mamy zawsze biały, czarny, jeżeli korzystamy z maski. Czarny będzie nam odsłaniał, biały będzie nam w drugą stronę robił, jeżeli chcemy to cofnąć. kontrol Z też możemy cofnąć.
Ale, ale to zależy, w jakiej też sytuacji jesteśmy. Dobra, okej, czyli co? E, chciałbym odsłonić tutaj tą szarfę czerwoną, czyli fajnie sobie przybliżę. Mam wciśnięty B pędzel, mam zaznaczoną maskę. Twardość tak powiedzmy na trzydzieści procent i czarny u góry jedziemy. Jeżeli mamy biały u góry, wystarczy, że klikniemy X, to nam zamieni. A my tutaj chcemy po prostu sobie tą fajnie szarfę obrysować. Dobra. Tutaj, że będzie taki troszeczkę niebieski, to nie szkodzi. To praktycznie na każdym zdjęciu możemy zrobić, bo to też zależy, jak jaskrawy mamy kolor. Jeżeli mamy całe, powiedzmy, zdjęcie dosyć y, dobrej jakości i mamy jakiś jeden element, który jest jaskrawy, na przykład pomarańczowy, czerwony i tak dalej, zielony, to będzie to super wyglądało, jak właśnie odsłonimy ten jeden kolor, a reszta będzie czarno-biała. Tak jak mówię, kiedyś Michał Karmowski robił takie zdjęcia sobie na, na Instagramie i wygląda to naprawdę spoko. Wydaje mi się, że komuś się takie coś może przydać. Także polecam. Tutaj się nie przejmujcie, jeżeli robicie też podobne rzeczy, nie wiem, razem ze mną, albo później jak to oglądacie, że wam tu wyjedzie, bo sobie damy X-a, żeby był biały u góry i sobie to ukryjemy. Ale to już na samym końcu. Na razie zróbmy sobie taki obrysik. Dobra, i jedziemy tutaj. Tak jak mówię, jeżeli jakieś pytania macie, to śmiało piszcie. Jakoś postaram się na to odpowiedzieć. Wiem czasem, że jeżeli jakieś tam robicie rzeczy po mnie i tak dalej, może to nie wyjść, może jakieś rzeczy czasem nie mówię, ale zazwyczaj staram się tłumaczyć wszystko. Zawsze możecie napisać w komentarzu pod filmikiem. Postaram się odpowiedzieć, zawsze jakoś tam staram się odpowiedzieć. Dobra, tak z grubsza zróbmy. Nie musimy to robić mega dokładnie, bo to i tak będzie potem ukrywane. Ale mniej więcej ok. Ok, spoko. Ogólnie zdjęcie bardzo ciekawe. Więc właśnie jeżeli macie jakieś takie fajne zdjęcie ciekawe, to na pewno nada to jakiś tam jakiegoś, jakiejś charyzmy temu zdjęciu. Jeśli tak się da charyzmę nadać zdjęciu, nie wiem. <laughs> Dobra, i teraz tak jak pokazywałem wcześniej, po prostu ukrywam te rzeczy, które są zbędne.
Tak, żeby został tylko obrysowany ten kolor czerwony. Teraz już tutaj się trzeba postarać zrobić to dosyć dokładnie, żeby to było fajnie widoczne, bo jak inny kolor będzie widać, no to będzie troszeczkę słabo, nie? Dobra, to możemy zrobić w taki sposób. No ten niebieski tutaj ciężko będzie nam jakoś tam ukryć, ale wydaje mi się, że może on zostać, bo on taki jest, jakby przeplata się, nie wiem, coś, coś w tym stylu. Dobra, teraz tutaj. Widzicie, że to, co my tutaj obrysujemy, zawsze pokazuje się na tym miniaturce maski, czyli jak nie jesteśmy pewni, czy coś jest obrysowane, czy nie, to zawsze można sobie spojrzeć na, tą, na ten kwadracik i to czarne to jest to, co obrysowaliśmy na naszej masce. Ok. Ogólnie jak klikniemy tutaj prawym, to możemy sobie e, pełno opcji wybierać, czy mamy zaznaczyć maskę, dodać maskę do zaznaczenia, wyłączyć, usunąć i tak dalej. Dobra, jeszcze tutaj w środku. Możemy tutaj troszeczkę wyjechać, bo z drugiej strony znowu to nadmalujemy. Jeżeli jest właśnie taki coś, no to taki zakamarek, to ciężko będzie to zrobić inaczej. Dobra, i teraz znowu X i nadmalowujemy. Dobra, widzicie, że to wyszło tak. To jest w sumie efekt, który chciałem uzyskać. Widzicie, że jest on dosyć, dosyć ciekawy. Możemy jeszcze podbić jakoś, postarać się podbić kolory. Może to, nie wiem, może będzie to jakoś lepiej widoczne. Koloruj. Pobawić tutaj z tymi suwakami. Tak delikatnie widzicie, że spoko. Co jeszcze moglibyśmy na tym zdjęciu zrobić? Moglibyśmy jeszcze w sumie dać, wyblurować tutaj tą część niecentralną, że tak powiem. Nie wiem, jeżeli może w sumie będzie to dobry pomysł. Możemy spróbować, jeżeli to nie wyjdzie, to nie ma żadnego problemu, bo sobie oczywiście to usuniemy. Wchodzimy w filtr, rozmycie i tu może, no, możemy dać rozmycie gaussowskie. cztery piksele będzie git. Tylko musimy sobie zrobić jeszcze wcześniej kopię zapasową. I teraz rozmywamy to pod tym.
Filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie, cztery piksele. Nadajemy maskę, całą maskę wrzucamy i teraz wystarczy, że będziemy odsłaniać. Widzicie, że to jest ledwo co widoczne, przez to, że po prostu to zdjęcie jest już tak zrobione, także wydaje mi się, że w sumie nie ma sensu, żeby to, żeby to forsować. Zdjęcie jest już w sumie gotowe. Praktycznie możemy sobie zrobić jeszcze jedno. Polecam stronę pexels kropka com, to jest dużo fajnych zdjęć, możemy sobie się nimi pobawić. Dobra, znajdźmy jakieś zdjęcie, gdzie właśnie jest... O, tutaj jest coś takiego, tylko że nie wiem, czy to nam za dużo czasu nie zajmie. Ale dobra, no spróbujmy. Ok, mamy takie zdjęcie. Właśnie o to mi chodzi. Zdjęcie z jakimś elementem, który jest w jaskrawym kolorze i na pewno jest to, wyjdzie ciekawy efekt. Ok, zróbmy sobie kopię zapasową. Pracujemy na tej warstwie z otwartym oczkiem. Dodajemy sobie czarno-biały i tutaj sobie ukrywamy ten czarno-biały na masce. Zmniejszamy pędzel i ukrywamy. I staramy się tylko tutaj potem, akurat w tym przypadku, po tym łańcuchu. Fajnie to wygląda, jak mam jakąś koszulkę po prostu jaskrawą albo jakąś część ubrania, buty i zrobimy wszystko czarno-białe oprócz na przykład tych czerwonych butów. No to jest efekt moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawy i warto, warto coś takiego sobie zrobić. Potem można na Instagrama wsadzić, jest to bardzo wyróżniające się z tłumu, prawda? Ogólnie też ciekawe zdjęcie. Na tym Pexels są czasem takie właśnie bardzo artystyczne zdjęcia też dobre do, do trenowania takich, takich modyfikacji na zdjęciach. Dobra, jeszcze tutaj. Zastanawiam mnie, do czego takie zdjęcie ludzie używają komercyjnie. To w sumie jest portal, gdzie zdjęcia najczęściej się wykorzystuje do jakichś tam projektów, stron, ulotek i tak dalej. I do czego jest wykorzystywane <laughs> takie zdjęcie z jakimś gościem w dreadach.
Z zaspanym, patrzącym się na łańcuch żółty, który trzyma. Nie wiem, <laughs> jak macie jakieś pomysły, to napiszcie. Może jest to, może jest to jakieś takie, nie wiem, jakaś rozkmina macie. Bo ja nie mam pomysłu, do czego by to można było użyć. No ale dobra, nieważne. Wydaje mi się, że ten efekt wyjdzie naprawdę spoko. Mamy już praktycznie wszystko namalowane. Teraz sobie przybliżymy i popoprawiamy, nie? I wydaje mi się, że będzie ten efekt wyjdzie dosyć, dosyć fajnie. Nie musimy tego robić mega dokładnie, bo tego i tak nie będzie widać, jeżeli chodzi o cało, cały obrazek. Ale jeżeli coś takiego nam się tutaj, o, na przykład zrobiło, to fajnie jakbyśmy to ukryli. Tutaj tym X-em po prostu zmieniamy te kolory i mamy, mamy tutaj bezproblemową, że tak powiem, kontrolę nad tymi kolorami. Tutaj na przykład jest dosyć spoko, bo ten kolor, który jest na skórze, jest dosyć taki mm, wyblakły, więc nawet jeżeli go tutaj gdzieś odsłonimy, to on się praktycznie w ogóle nie, nie zlewa nam, więc tutaj nie ma takiego dużego problemu, żeby cokolwiek, żeby cokolwiek poprawiać jakoś bardzo, bo tego i tak nie widać. No ale spoko. Dobra, jeszcze kilka łańcuchów i mamy finalny efekt. Dobra, jeszcze tutaj. A widzicie, że tutaj wydawało mi się, że za daleko dojechałem. Tak samo tutaj. To po prostu usuwam. Dobra, wydaje mi się, że jest git. Teraz zobaczymy całościowy efekt. Kontrol minus oddalamy. No i właśnie o taki efekt mi chodziło. Zdjęcia mam praktycznie czarno-białe, bardzo przyciemnione, a, a cały tutaj efekt tej jaskrawości nam się odsłonił, więc no zdjęcie jest mega, mega dobre i wydaje mi się, że Że taki efekt y, po wrzuceniu na przykład takiego zdjęcia na Instagrama, no będzie przykuwał uwagę, bo jest to coś innego, mało osób coś takiego potrafi zobaczyć, także mm, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli jakieś pytania macie, napiszcie to w komentarzu. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał i wydaje mi się, że będę takich streamów robił częściej, bo nie ma tutaj problemu z montowaniem, potem wrzucaniem tego na YouTube'a to też długo trwa, jak muszę to dźwięk połączyć z obrazem i tak dalej, a tutaj w O B S-ie po prostu na streamie postaram się to wszystko zrobić w całości i od razu wrzucać. Będzie to szybsze i będę też mógł z wami jakoś tam porozmawiać. Nie wiem, może dajcie znać, jakie godziny wam odpowiadają, może bardziej wieczorne. I tak co kilka dni bym taki streamek zrobił. Niekoniecznie może tylko z jakiejś rzeczy, nie wiem, może byście mieli ochotę, żeby jakieś gry zobaczyć albo coś ogólnie innego, to dajcie znać, będę